No dobra, witam, witam. Z tej strony oczywiście lavsik, tylko jeszcze tu widzę, że muszę trochę to poprzestawiać, bo coś coś krzywe. O, jeszcze to, o, witam. Zobaczymy, czy się uda pograć, czy powydupia. Fajnie jakby się udało pograć. Ja ukrywał. Fajnie byłoby. Sam jednak coś trochę pograć w, w klocki. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. W ogóle nie pamiętam, jak ja tą wieżę budowałem.
Mam nadzieję, że nie no. Gdzieś mam to zapisane, jak ją budowałem, ale nie pamiętam jak. Kiedyś ją dokończę. Zobaczymy, czy się w ogóle będzie opłacać. Czekaj, kontrolsy mi się chyba pozmieniały, czy mi się wydaje? Nie, chyba jest okej. Dobra. W ogóle muszę wrócić po swoje rzeczy, bo ja to na kreatywie buduję, bo po co mam się męczyć z budowaniem czegoś, czego nie będę normalnie używał. Ty, albo mi się wydaje, albo mega lagi są. Obej się, pokaż mi się. Nie no, tu mi nie ścina, a tam jak sobie popatrzę, zmniejszę jakość na podglądzie. Niech nie będzie automatyczne. W ogóle chyba za głośno muzyka jest, co? Może trochę. Tak style dam, o. Może będzie gides. Ewentualnie muzykę na Discorda przeniosę, chociaż nie wiem, czy Discord czy będzie więcej zżerał. Chora, dobra. Um, gdzie mam te rzeczy, których nosiłem przy sobie? To dwa, dwa, trzy, cztery, to nie potrzebuję. Tutaj buty, co chciałem zrobić. To się przyda. To się nie poprzydaje. Tu bym zwiększył, czekaj, muzyk, masterki, take. Dobra, o, Shiny Aerodactyl sobie gdzieś tam lata. Fajnie. Tu silikon się przepalił, tu nic się nie przepaliło, tu się żelazo przepaliło, czy złoto. Czy ja coś jeszcze mam do palenia? Czy ja odłożyłem żelazo? Ta. Oddaj. Coś do palenia mam? To mógłbym popalić. A będę chciał symbole robić. To się nie opłaca, to się nie opłaca. Dobra. To niech to się pali, ciebie bym sklepał se. Jakiś taktyczny ekspienie Voltorba na misji będzie. No to wychodzi. Dobra, muszę patrzeć na ten telefon i czy tam podgląd, czy wszystko jest ok. Dobra, jak to w ogóle wyglądało moje P C? Pokaż mi to. No to był Onix, no tak, bo on się na misji nie przynagrodł też. Person. Wy tylko do Poke, bo Poke tak, Pokeboxa, Pokedexa. Dobra. O, jaki wielki szczur. Do fuck. Przerośnięte szczury kontratakują. Jary, jary, to z... W ogóle muzyka jest fajna, podoba mi się. Okej. To chodźmy dalej. Tak najbardziej to tego Voltorba i Bellsprouta by się przydało expić. No więc tak zróbmy. Charge Beamu. W sumie ja nie... Czy ja potrzebuję mięsa? Gram na Peacefulu. Weź to wyrzuć.
Dobra, ej, seconds. Dobra, chodź się klepać. Dobra, ale on tylko mięso robi, to to mnie nie obchodzi. No tak, okej, heal. Heala w tak. Um, okej. Jak na razie nie jest źle, chyba. Jakieś takie czasami dziwne ścinki wejdą. Pokaż mi się O B S, jak ty wyglądasz. siedem cztery, dwieście pięćdziesiąt dwa, dobra. dwieście pięćdziesiąt dwie kratki jak na razie stracone, to chyba dosyć sporo. Chociaż czasami bywało gorzej na tych startach. Coś kojarzę. Dobra, nie tak, czekaj. Find orb. Jak się questy włączało? N tu. Leonardo będzie party want to visit P C. Use a P C. Ok. Find orb. Dwa krasy. Craft an ultra. Travel to end. K czternaście psychików. Dobra. Psychik, psychik z pierwszej geny Drowzee. Abra. I to chyba wszystko. Czyli potrzebuję iść Abry w lasach, a Drowzee nie mam pojęcia, gdzie mógłby się zrespić. To w sumie jeszcze psy... A, jeszcze Executor by był. To on w dżungli. W sumie dżunglę bym sobie z chęcią znalazł. Tak, złapał dżunglę, lavsik. Brawo. To nieźle. A jeszcze jedną rzecz muszę sobie tak obczaić. Czekaj, nie to. A, nie to. I to Pokédex. Trochę przerwa była od tej gry. Nie P. Czym się włączało mapę? Albo bardziej waypointy. Czy ja mam sobie zapisane wszystkie? Nie, czekaj, to nie. N to było to. L to to, K. O, nie, K to internet się włącza. <laughs> E, H, nie. G. F. Tak, F to jest to. E, to może? Nie, to. To mi zmienia tutaj mapkę. To? Nie, to mi zmienia też mapkę.
To? Nie. Kiedyś trafię w jakiś dobry przycisk, który mi to daje. W ogóle zmniejszyłem sopoki, to było o. Um, no to chyba, albo to, nie no. A może to? Nie, wow, co to? O! Czy to mi pokazuje poki, jaki chcę? Lol. Weź mi tego nie pokazuj. To chyba tego, kompasu znalazłem opcję. O, fajnie. Draw boxes, draw... Weź nie rysuj linii, nie rysuj boxów. Show custom, show pokeluty, show shiny. Dobra, niech pokazuje legendy, ultra bestie, shiny i bossy. Bossów mi nie pokazuj. Niech shiny pokazuje. Pokeluty. Dobra, nie pokazuje. Niech będzie tak. Zobaczymy, czy to jest kompas. A to drugie? Nic, dobra. O, abry są. To abry można byłoby sobie na łap. Chociaż nałap-, nałapać abry to może być ciężkie. Czekaj, nie w tą stronę w ogóle biegnę. O, to się przyda do ultraboli. No właśnie. Uderzyć jej mieczem też nie uderzę. No ty gnoju, ty. Voltorb, co ty za abilitkę? Co ty za abilitkę w Voltorbie miałeś? Um, pokaż mnie swoje sumary. Static. Szkoda. Jakbyś miał magnet pula, byłbyś mi bardziej przydatny. I gdzie ta abra uciekła? Tutaj, gdzieś tu. Ewentualnie Digletta złapać z tą Sarenatrapem. Pod te abry. Bo tak zwykłego Pokebola na raz może być ciężko. Ale spróbujmy. Dobra, free teleport i nara. Nie wiem, to jest bez sensu. W ogóle Voltorb, Bellsprout i Dratini nie mają nazwy. Będzie trzeba je jakoś nazwać. Questów mi żadnych nie daliście, więc niezbyt macie wybór. Znaczy wybór, możliwość zostania którymkolwiek z tych poków. A, dlatego nie nazywałem poków, no tak, żeby dać wam... Żeby dać wam szansę na jakieś fajne zadanka.
Niestety było tylko jedno, nie było, powiem to, że szczerze, mech tam przed edycją wydawało się być spoko, ale nie zdążyłem, nie miałem okazji przeczytać je w całości. Bo na telefonie mi pokazało niezaktualizowane. A tu niestety. Włączam se to i jest no, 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 zżytnych. W ogóle jaka duża ponytka. Kiedyś też się po, połapię ponytko. Na razie chcę tą... Chcę tą dżunglę znaleźć. Właśnie, jak? Mapa. Klikam M, żeby mapę włączyć. Jak się mapę włącza? Eee, options, controls. Journey map. Create waypoint. Pod base coś zaktywowane. V też coś jest. Create waypoint, create waypoint. Pod komą mogę sobie dać, albo pod tyldo. O, pod to będę miał waypointy. A żeby zobaczyć mapę... Eee, czekaj, czemu nie mogę? Zoom in, zoom out, waypoint manager, to show minimap present, show to. Show hide full screen pod home sobie dam. I teraz powinno być gites. No i gitara. Czyli tak. W tą stronę sobie tu ładnie pochodziłem. To chodźmy sobie gdzieś w to może. Tu są bagna. Birch Forest, Rivery. Tutaj ta wieża. Fajnie to wyglądać zaczyna. E, w tą stronę. W ogóle zróbmy jeszcze tak. O. I tak. Dobra. Zapomniałem ustawić <laughs> wcześniej z tego. Ale no cóż, bywa. Dobra, ty masz mały level do duo. Dawaj. Walcz ze mną. Potrzebuję expić. I to dosyć potężnie, te dwa poki. W sumie Dratiniego też mógłbym sobie tak dosyć sporo wyekspić. W sumie Bellsprout tak na ikonce niezbyt, ale dobra już. Niech już próbuje. Czy się burza gdzieś włączyła? No to wychodzi. Dobra. Poke heal. I w drogę.